Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i zacznijmy może od czegoś innego, bo dzisiejszy odcinek będzie po bandzie bardzo, bo dupło było, dupło było, <laughs> nie ma co ukrywać, ale zacznijmy od rzeczy bardzo fajnej, bardzo sympatycznej, która pozwoli nam troszkę radości wnieść w nadchodzący miesiąc, więc słuchajcie, Mermaj się zaczyna. Czym jest Mermaj? Mermay chyba bardziej lepiej brzmi. Przeczytam to, co wczoraj Revis napisała dla mnie, żebym wstawił, a ja to poprawiłem i wstawię zaraz na specjalny wątek. Wątek, który znajdziecie na Discordzie, będzie zaraz pod tymi wszystkimi YouTube'owymi rzeczami na samym początku. Jest zakładka, do której będą leciały syreny, czy właściwie płynęły. Ale czy czujecie w sobie zew artyzmu? Lubisz ludzi? Lubisz ryby? Dwa w jednym? Syreny? Zapraszamy naszych lisich artystów do wspólnego syrenkowego wyzwania. Polega ono na tym, aby stworzyć dowolną techniką ołówki digital, plastelina, wycinanie w ziemniakach, co wam do głowy przyjdzie dowolną techniką. Postać z uniwersum Genshina w nawiązaniu do syren oczywiście. No i by to było wyzwanie, to trzeba każdego dnia rysować, tworzyć postać z kalendarzyka, który tak pięknie stworzyły dla was Gadi oraz Bajzu Secia, której ogromnie dziękujemy za ten pomysł. Wyzwanie będzie oczywiście trwało cały maj. Rysunki będą miały swój krótki segment w Genshinowych odcinkach na koniec. Tym razem nie będę tym rzucał na samym początku, tylko raczej na samym końcu i będzie przeskrolowanie przez Discorda. Parę słów powiemy o tym, co się dzieje. Jeżeli chcecie zareklamować swoje społecznościówki, to to jest to miejsce, to jest ten czas, tu zostawiacie linka, więc śmiało rzucajcie linkami do siebie. Zachęcamy wszystkich do wspólnej zabawy i prosimy o niewstawianie prac wulgarnych albo 18+, bo tworzymy family friendly content. I co? No widzimy się od początku maja, a jak już o tym mówimy, to weźcie pod uwagę, że rotacja się zbliża. Nowa rotacja będzie zaraz w sklepie, będzie co jest? Pojutrze jest pierwszy. Pojutrze jest pierwszy, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wykupił ze Stardust Exchange'u odpowiednich rolek, nie wziął jeszcze rzeczy ze sklepu, tych, których ze sklepu chciał wziąć, albo nie poleciał jeszcze na Abyssa podhaczać, co tam jest w stanie odhaczyć, to wydaje mi się, że jest dobry moment, żeby jeszcze troszkę zawalczyć, bo kończy się ten miesiąc i za chwilę będzie nowa rotacja. A my przejdźmy do motywu głównego dzisiejszego odcinka. No więc Poom everybody, będzie sporo informacji, które mogą być troszkę likowo-spoilerowe, przed likami spoilerami, ale nie dotyczą samej gry, tylko sytuacji wokół gry, więc ostrzeżenie poszło. Będą tutaj informacje od moich na temat sytuacji, jaka jest, na którą oni też patrzą z zewnątrz, więc w sumie nie wiemy do końca, co się dzieje, ale jest zamieszanie, bo w Chinach dzieje się, no <laughs> nie można powiedzieć, że nie. Tam się dzieje. Co najgorsze, nie wiemy do końca, co się dzieje, co też jest jedną częścią problemu, ale z innej strony również nie wiemy, co się dzieje, bo oficjalne informacje nie pokrywają się ze stanem faktycznym. Oficjalnie chodzi o pandemię, nieoficjalnie wiemy, że to nie jest przyczyną tych wszystkich działań, które tam mają miejsce. Wczoraj gadałem na temat cenzury i dążenia do izolacji obywateli Chin od reszty świata. Może to być połączone, może to być bardzo połączone. Nie mam w tym w tej kwestii większych, głębszych info, bo nie mam skąd ich mieć. To jest po prostu moja analiza tego, co się dzieje, to co widzę i przekazuję wam dalej. Brutalna i szybka metoda, jeżeli to jest naprawdę podwaliną obecnych działań, jeżeli nie, to nie wiem co jest, bo informacje te, które podaje rząd Chin, nie pokrywają się z tym, co się dzieje w Szanghaju i w okolicach, więc ochwell, ochwell, ochwell. Żeby było zabawniej, informacje, które mamy na chwilę obecną są takie, że bety do nadchodzących aktualizacji 2.8 i do całego Star Raila nie są zagrożone. Zapisy są zgodnie z planem w terminie, a beta nie wiadomo. Teoretycznie w domyśle też nie jest zagrożona, a jak będzie, to czas pokaże, więc z dużym przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli wszystko w najbliższym czasie. Ze względu na to, że do ostatnich chwil ludzie z Inside'u mówili, że nie, jednak opóźnienia nie będzie i wcześniejsze ploty na temat tego, że mają być tydzień, dwa, może trzy poślizgu z całą aktualizacją są nieprawdziwe, a teraz wygląda na to, że jest troszkę inaczej i weźcie pod uwagę, że też nie mamy informacji, że będziemy tydzień, dwa lub trzy czekali dłużej, bo oni sami nie wiedzą, więc wcześniejsze informacje, które poszły, są z definicji nieprawdziwe, ale to nie są, że są nieprawdziwe, tylko że ludzie wtedy nie mogli wiedzieć, bo jeszcze nie mogli wiedzieć i jeżeli trafili, to przypadkiem. Brawa dla nich wtedy osom, ale mamy poślizg. Przejdźmy teraz do opóźnienia. Wczoraj mieliśmy naradę wojenną, kiedy poszły pierwsze informacje i od momentu naszej nocnej narady wojennej wśród modów poszły oficjalne informacje, że także jest opóźnienie nowego update'u. Za chwilę nie wiadomo kiedy zostanie przedstawiony plan, co robimy w międzyczasie, bo coś będziemy robili w międzyczasie, będzie jakaś kompensacja i proszę czekać na kolejne ogłoszenia, bo na razie nie możemy wam powiedzieć nic. Drobny insight, jaki mam tutaj, będzie kilka nieprzyjemnych informacji, więc brace yourself, jest taki, że MiHoYo Hoyoverse Cognosphere ma problem, bo oni nie do końca wiedzą, co się dzieje, bo część ich pracowników wysokiego szczebla zostało odciętych. Są w miejscach, które są odcięte od internetu i nie wiadomo, co się z nimi dzieje. Nie wiadomo, czy dopadła ich pandemia, nie wiadomo, czy z głodu przypadkiem nie, bo tam też jest ten problem teraz, czy żyją, czy nie, nie mają pojęcia na temat ludzi, którzy są kluczowymi jednostkami w firmie. Co jest dość problematyczne. I to jest stan rzeczy, który był od pewnego czasu, ale się o tym nie mówiło, bo Crunch próbowali przepchnąć to teamami zewnętrznymi, które w innych miejscach Chin siedziały i myśleli, że dadzą radę i nie dali rady. Nie wiem, czy pamiętacie, jak jakiś czas temu wspominałem, że Yelan ma mieć zmiany, jest jeszcze zbugowana i będzie poprawiona, podobnie Kuki Shinobu. To jest coś, co MiHoYo wrzuciło do tego swojego kalendarzyka rzeczy, nad którym pracują i to są rzeczy, które nie zostały pchnięte dalej. To był ten moment, w którym cała machina się zacięła. Jeżeli nie znacie określenia crunch, to jest jak się zazwyczaj zbliżamy do końca jakiegoś projektu, na przykład gry komputerowej, ale może to być w jakiejkolwiek innej dziedzinie, nie muszą być gry komputerowe. I ludzie nad tym pracujący zaczynają działać ponad Swojej siły. To się da robić przez krótki czas, ale jest strasznie wyniszczające i crunch jako taki jest ostatnio bardzo popularnym sformułowaniem, bo choć jest od zarania dziejów, to w dobie korpokultury i no internetu, wszędobylskiego przepływu szybkiego informacji jest to coś, o czym łatwiej jest mówić, aczkolwiek jest bardzo niemile widziane. Crunch był w wypadku na przykład Cyberpunka, że na sam koniec gra już jest gotowa, tak naprawdę nie była gotowa, wiedzieli, do czego muszą dopiąć, więc jechali pełnym speedem, ludzie przemęczeni, się okazywało, że jakieś błędy nowe znaleźli, więc coraz więcej crunchu i coraz więcej, i coraz więcej, i coraz więcej. Więc ten crunch, o którym wspominam, to jest to, co miało być totalnie zrzucone, jeżeli tak to można nazwać, na te pomniejsze zespoły zewnętrzne miHoYo, Hoyoverse, Cognosphere, które miały dokończyć te rzeczy, które w aktualizacji 2.7 miałyby się pojawić. I to się nie udało. Nie udało im się tego osiągnąć. Z tego, co rozumiem, walczyli do samego końca i teraz jest ten moment, do którego dobili i stwierdzili, nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie jesteśmy w stanie tego dokończyć. Bardzo możliwe, chodzą plotki, nie wiem, na ile one są prawdziwe, że ludzie, którzy teraz jakby trzymają całego Genshina w ryzach, nie mają wszystkich możliwości twórczych, że do pewnych rzeczy są potrzebni ludzie, z którymi na chwilę obecną nie ma kontaktu, więc muszą odpalać plany awaryjne, które mogą odpalić. Co oznacza, że w Genshinie będą się działy rzeczy, które były mocno nieplanowane, ale które też fajne i sympatyczne być mogą. Więc tutaj, nie dramatyzując, ale sytuacja wygląda krucho. Szczerze powiedziawszy, z naszej strony fajnie by było trzymać za nich kciuki, bo tam się dzieje bardzo źle. To jest tylko gra komputerowa, więc my będziemy mieli mniej, nie tak fajnie, jakby mogło być i nie będzie fajerwerków tylu, ilu się spodziewaliśmy, co jest słabe, szczególnie po tej bardzo biednej aktualizacji 2.5, która była poprzednio. 2.6 zaczęła wychodzić na prostą, ale też nie chwyciła ludzi za serducho jakoś mocno i teraz wygląda na to, że nie z winy Hoyoversu, ale będą przestoje, będą jakieś problemy. Nie wiadomo jak długo, więc jest jak jest, nie jest najlepiej. W najbliższym czasie dowiemy się kiedy, jeżeli, no na pewno będzie, ale kiedy będzie stream do aktualizacji 2.7, więc kiedy będziemy robili to tłumaczenie, jak to wszystko działa, bo na chwilę obecną są w rozsypce. I prosiłbym, żeby z naszej strony nie leciał hejt w ich kierunku, no bo oni zmagają się z rzeczami znacznie poważniejszymi niż to, że nie ma w co grać. My nie będziemy mieli w co grać, a u nich się wali świat totalnie, więc okej, jest jak jest. Będą smutogemy, będą primogemy w ramach przeprosin. Będziemy dostawali rzeczy, które mają nas jakby przekupić, żebyśmy nie opuścili Genshina, nie poszli gdzie indziej i żebyśmy ciągle się logowali, sprawdzali, odbierali te maile i tak dalej, i tak dalej, więc jakby nagrody będą, ale wiecie dlaczego. Nagrody będą, żebyśmy nie odeszli od Genshina, ale są spowodowane tym, że oni są totalnie, totalnie w kiepskiej sytuacji. Żeby nie używać wulgaryzmów, więc jeee, primogemy będą? Przechodząc dalej, warto powiedzieć, że nie tylko Genshin ma ten problem, wszystkie gry, które są tworzone w tym rejonie Chin, albo mają podwykonawców w tym rejonie Chin, czyli mówimy o Seven Deadly Sins, mówimy o Tower of Fantasy, mówimy o praktycznie wszystkich gierkach, które tam Blue Protocol, nie Blue Protocol, które mają podwykonawców w tym rejonie, też mają podgórkę. Może nie tak bardzo jak Genshin, nie wszystkie przynajmniej, ale też mają podgórkę, więc tam też będą opóźnienia i w wielu innych produkcjach, również amerykańskich, zobaczycie, że będą opóźnienia, bo nie mają podwykonawców, wiecie, firma amerykańska, ale podwykonawcy siedzą w Szanghaju, więc tutaj też będzie zamieszanie. Żeby nie było, pierwszy plan awaryjny już jest w tym momencie odpalany, więc link powinien być na dole w przypiętym komentarzu chyba do ich twitterowego posta, gdzie będziecie mieli informację, że rusza nowy web event od 29, czyli od dzisiaj do 5 maja jest New Adventure, Let's Go! Primogemy do zgarnięcia oraz różne inne nagrody. Kliknijmy i zobaczmy, co tu na nas czeka. Słuchaweczki na uszy, okej. 100 weryfikacji później i wybrany serwer wbijamy. To mi bardzo przypomina tą giereczkę, która była w Honkaiu przy okazji genshinowego eventu. Mamy tutaj 8 tych. Mamy zebrać coiny. Dobra. 3. Raz, dwa, trzy. O nie! Chciałem wybrać kierunek. 10 coinów, to by było fajnie. Czy ja mogę odsunąć kamerę? Nie mogę, bo chciałem pójść w tym kierunku, to akurat bym złapał, wiecie, raz... Znaczy nie, tu chyba byłem, tak? Czy... No w każdym razie celować w to, a potem się zacząć cofać tutaj, ale widzę, że tu jest ustalona ścieżka. Kliknijmy jeszcze raz, zobaczmy, na jakiej zasadzie to wszystko powinno działać. Dźwięk lecącej kostki, uwielbiam. Samych kościanych gier... Nie, nie zatrzymałem się na tym, o nie! Czy ja tu mam wpływ na cokolwiek? Czy to jest totalnie losowe? Tam jeszcze jest kitku. Szósteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie! Jednego brakło! Dajcie, dajcie jeden, dajcie jeden. Tak! <laughs> Yeah, wood, wood, wood! Ja chcę tu kotka. Czy ja tu w ogóle, czy tu jest jakiś coś? Album? Share. No, dajmy share. No dobra, klikamy dalej. Raz, dwa, trzy. O, rzuciło mnie do przodu, plus 10. Czy tu jest taki patent, że tu jest tylko jedna plansza i będziemy w kółko chodzili i zbierali, aż nie wyzbieramy wszystkiego? Anemo Slime! Jeden do przodu. Dziękuję ci, Anemo Slime'ie. Jesteś super. 2, 3. Tak, tak, trafię na ten hajs? <laughs> Tylko plus 5 i to był koniec. Czy ja mam jeszcze dzisiaj ten? Okej, jak się użyje daily check-ina? I nie trzeba go użyć, wystarczy tam wejść. To mam dodatkowe 4 rzuty kostką. Prawdopodobnie jest to web event, który powstał przy premierze gry i to jest coś, co czekało aż do teraz na wykorzystanie, żeby było awaryjne. Nie wiem, czy widzicie, to nie jest związane w żaden sposób z rzeczami, które w Genshinie się dzieją i to jest narzędzie, które zostało nam dane, to znaczy, które twórcy sobie stworzyli w razie, gdyby coś dupło. No i teraz coś dupło.
No, 15, nice. A nie, będziemy jeden krzak za daleko. O jeden most za daleko. Tu może jest jakiś evencik, który nas przerzuci do tego wiatraka. Wydaje mi się, że mogą być jeszcze jakieś zdarzenia losowe, które sprawią, że wejdziemy w interakcję z całą resztą. 6! I czy te woreczki z hajsem się odnawiają? Te woreczki z hajsem się odnawiają, więc po prostu można w nie trafiać częściej. I zobaczmy, co mamy do kupienia. 150 Adventure Coinów. Mamy to! Oprócz tego jest sporo innych rzeczy do zgarnięcia. Zasadniczo jeszcze 50 primogemów. Ej, łącznie 60 primogemów, jedno dodatkowe daily. Bardzo fajnie. Do tego link będziecie mieli na dole w przypiętym komentarzu. Sprawdźmy, bo nam tutaj te nagrody przyszły. Możemy rzucić okiem. Jest New Adventure Let's Go. 10 primogemów dla nas. A mając to za sobą, powiedzmy o kilku rzeczach, czyli uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Kto nie przepada, polecałbym przewinąć dalej, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się również nie odusłyszy. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre mogą być trefne, a inne mogą być sensowne na początku, kiedy wyciekają, a potem zmienić się do momentu wejścia na serwery live. I dzisiaj w sumie o takich rzeczach powiemy. Ale zacznijmy od bardzo ważnej informacji, czyli bardzo dużo złego dzieje się. Przy okazji nie wiem, czy te rzeczy są ze sobą związane, opóźnienie i to, o czym teraz będę mówił, ale bardzo dużo rzeczy dzieje się wśród leakerów, dataminerów i całej reszty. Wczoraj was informowałem, że jeden z moich informatorów zniknął totalnie. Widzę, że odczytuję wiadomości ode mnie wysyłane, ale nie dostałem informacji zwrotnej do dzisiaj, czyli cały dzień i zaczynam się martwić, ale fakt, że odczytuję, daje nadzieję, że nic złego się nie stało. Przy czym to nie jest jedyna osoba, która zniknęła, bo od wczoraj zniknęła cała masa osób z obserwowanych przeze mnie leakerów i dataminerów około 8, przy czym Uncle Y został permanentnie zbanowany na NGA. Co więcej, chodzą ploty o tym, że został zatrzymany. Jeżeli został zatrzymany naprawdę, to nie ma to raczej związku z tym, że jest leakerem, bo nie robił nic niezgodnego z, wiecie, tym, co się w Chinach dzieje, ale możliwe, że jego działalność w innych rewirach, takich jak na przykład pisanie o polityce wewnętrznej kraju czy coś, doprowadziła do sytuacji, w której został zatrzymany, jeżeli faktycznie zatrzymany został. Co byłoby mocnym ciosem w leakerów, jeżeli chodzi o Genshina, bo Uncle Y jest bardzo wysoko pozycjonowany wśród osób, które mają dobre info, dobry insight i nie leakują jakichś takich głupich rzeczy, nie spoilują fabuły, ogólnie spoko człowiek to był. Jest, mam nadzieję, że jest, że nic mu nie jest i że dotrze do nas z informacjami z innego źródła, co nie zmienia faktu, że nagle zrobiło się mu bardzo nieprzyjemnie. To jest pierwsza informacja. Przeskakujemy teraz do rzeczy związanych z tym, co się dzieje, no, z opóźnieniami i informacje, jakie wam rzucałem na temat Yae Miko, że miałaby być Mniej lub bardziej reworkowana, zmieniana. To nie jest pomysł, który podobno został zarzucony, to jest pomysł, który nie spełnia się, dlatego że wtedy, kiedy mieli się za nią zabierać i rozważać, co z nią w ogóle zrobić, jeżeli cokolwiek z nią będą robić, to wiecie, to jest jakby wstępny etap prac myślenia, co można z tą postacią sobie podziałać, w jaki sposób można sobie z problemem poradzić i wtedy cała ta sytuacja w Chinach się zaogniła bardzo, więc to zostało przesunięte na bardzo boczne tory i to jest też problematyczne, bo Japończycy nie odpuszczają i się pultają o Yae Miko, więc jeżeli jakiekolwiek zmiany będą, to będą, ale w chwili obecnej MiHoYo ma większe problemy, z którymi poradzić sobie musi, więc z jednej strony totalnie rozumiem, z drugiej strony nie chciałbym, żeby to przy okazji była ofiara tej sytuacji, tylko żeby kiedyś do tego wrócili i tą postać naprawili, no bo jest ona bardziej zbugowana niż była jeszcze 3 dni temu, bo był hotfix i ten hotfix nie był najbardziej udany dla niej, że tak to nazwę. Lecąc dalej, identyczna sytuacja ma miejsce w chwili obecnej z housingiem. Jeżeli zastanawiacie się, co jest nie tak z Serenity Pod, co na właściwie... A nie będę skakał teraz odbierać tego wszystkiego. Serenity Pod się nie dzieje, powinno się dziać, a się nie dzieje. Problem jest w tym, że ekipa, która nad housingiem pracuje, to jest pierwszy team, pierwsza drużyna z MiHoYo, Hoyoverse Cognosphere, którą dotknęły te problemy, o których teraz mówimy. Oni byli pierwsi odcięci, pierwsi wyłączeni i pierwsi nieogarniający i dlatego też MiHoYo wtedy stwierdziło, że okej, to spisują na chwilę obecną housing na straty, a skupiają się na innych rzeczach, żeby z innymi rzeczami sobie poradzić i wyrobić. I wygląda na to, że nie wyrobili się jednak, a housing, no wszystko od tamtego czasu mniej lub bardziej leży, więc housing jest pierwszą ofiarą tej sytuacji. Lecąc dalej, szaleją różne ploty, szalone bardzo, na temat tego, co miałoby być, jeżeli faktycznie opóźnienie do kolejnej aktualizacji będzie rzędu tygodnia, dwóch, trzech, o czym się mówi. Mam nadzieję, że to nie będzie tak długie. Więc głosy, które w tym momencie chodzą, są takie, że baner Ayaki może zostać przedłużony, może wskoczyć inny baner w to miejsce i mowa jest o banerach takich typowych zapychaczach, może troszkę fanserwis. Były głosy, że mógłby powrócić baner z Kek, tego bym się nie spodziewał. Są głosy, że od dawna jest gotowy baner z Jean z postaciami z Mondstadt, czyli Kaeya, Lisa oraz Amber oczywiście, które mogłyby się tutaj zdarzyć i pojawić, co wydaje mi się też nie najlepszym wyborem, bo jak MiHoYo ma mieć już problemy z PR-em, to wyciąganie takiego banera może zostać źle odebrane, niektórzy mogą z ogromnym hejtem polecieć w tym kierunku, więc nie wiem. Chodzą głosy też, że zostanie po prostu jeden do jeden skopiowany jeden ze starych banerów, tych banerów, które się graczom bardzo podobały. Konkretnie mowa była o Hu Tao, a Hu Tao może w tej kwestii nawet, że był testowany kolejny baner z Hu Tao, który się nie pojawi najwyraźniej, bo Xiao wskakuje w to miejsce. Nie wiem, czy pamiętacie, gadałem kiedyś, że może Hu Tao, a wygląda na to, że Hu Tao nie, ale Xiao wskakuje, ale baner z Hu Tao był i był testowany, co oznacza, Że różne mechanizmy i te postacie mają mniej lub bardziej gotowe, co oznacza, że tylko będą musieli poprzesuwać czwórki na innych banerach, które przyjdą później. Co oznacza, że Hu Tao faktycznie pojawić by się mogła. Albo, tak jak dzisiaj rozmawiałem, też było walne zgromadzenie rano, co robimy z tą sytuacją, jak wygląda, jakie mamy informacje, kto co wie, w sytuacji, w której tam się dużo wali i trudno powyciągać jakieś rzeczowe info. Kazuha. Nie wiem, czy kojarzycie, ale w okolicach aktualizacji 2.5 Kazuha był mocno spekulowany na aktualizację 2.6, kiedy moi mówili, że jego nie będzie w aktualizacji 2.6, że będzie najprawdopodobniej na archipelagu w ostatniej części aktualizacji związanych z 2. Coś. Ale niektórzy likerzy byli święcie przekonani, że Kazuha będzie, bo go tam widzieli i widzieli jego questy. Questy, które najwyraźniej nie są związane z archipelagiem, bo jeżeli są związane z archipelagiem, to bankowo Kazuhy nie będzie. Jeżeli questy Kazuhy nie są związane z archipelagiem i tak jak moi sugerują, mogą zamykać wątki z Inazumy i to będzie to podomykanie tych finalnych informacji, które na temat Inazumy się powinny przewinąć, żebyśmy mogli z czystym sumieniem przejść dalej do Sumeru, to jeżeli to jest prawdą, to oznacza, że ten quest Kazuhy może zostać dopięty na szybko wraz z banerem Kazuhy. Jeżeli 3 tygodnie, no to jest ile? To jest 20 dni, cały dodatkowy baner może wjechać, więc jeżeli dorzucą quest Kazuhy, Copium Match, ale po prostu mówię z informacji, które posiadam, co mogłoby się pojawić, to jego quest wraz z banerem mógłby sprawić, że ta końcówka w ogóle nie będzie bolesna, że pojawi się nowy baner, dorzucą tam jakieś śmiecio kontenty na boku oraz cały story quest postaci pięciogwiazdkowej, która jest mocno wyczekiwana, więc to wydaje mi się, że mogłoby być wygrywem i ludzie byliby zachwyceni, szczególnie, że część spodziewała się, że on może być w 2.7 i już są na niego gotowi, więc to by był win. Z jednej strony ja bym się bardzo cieszył, wszystkie rolki poszłyby na to, a potem płakałbym na Kuki Shinobu. Bardzo możliwe, że z Goro na banerze z Ito, ale to jestem ja, więc jeżeli Kazuha by się pojawił, to ja byłbym zachwycony, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest mało prawdopodobna opcja, bo nie wiem, czy nie wymaga angażowania ludzi, z którymi jest problem, bo teraz nie ma do nich dostępu, więc to są głosy, które chodzą. Oprócz tego są informacje, że MiHoYo ma przygotowane tak na kliknięcie, że może dodać jakiegoś Libena, czy jakieś leylinesy, czy jakieś inne fajne rzeczy takie, które wiecie, są zapychaczem zasadniczo, ale wbijacie, żeby odhaczyć, żeby mieć więcej surowców. Nie wiem, książeczki z talentami, albo jakieś inne drobne primogemy do złapania, czy jakiś taki drobny cyrk, że pobiegamy, postrzelamy się, powygłupiamy się i mamy za to nagrody, więc jest powód, dla którego będziemy się logowali do Genshina przez te tygodnie, jeżeli to faktycznie tygodnie będą. No dobrze, dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Patiszkę. Patiszka, jesteś osą, pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, dzięki za wysłanie miejscówek. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od samego początku, to dziś będzie przedostatni dzień, czyli mora z mojej perspektywy czerwone szmaty z expem, bo jestem 2 dni do tyłu. Nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. A ja, korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Dzięki wam dużo dzieje się na kanale i w najbliższych tygodniach dzięki wam będzie się działo u nas więcej niż w samym Genshinie, więc dziękuję. Jesteście awesome, lisi magowie i lisi arcymagowie.
I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Bożek RNG wam sprzyja, my widzimy się przy najbliższej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się już jutro, więc miłego do następnego, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Bożek RNG wam sprzyja, hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Jakoś zgubiłem się w tej swojej finalnej formułce i się gubię dalej.